Witamy wszystkich hodowców z hodowli trzeciego przodownika Polski dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kategorii C, drugiego wicemistrza Polski w kategorii Maraton dwa tysiące dwudziesty trzeci, kolegi Łukasza Lesiów z oddziału Jaworzyna Świdnica.
Bardzo mi miło, że w tym roku mogę również mojego gołębia na aukcję świąteczną przeznaczyć.
Tak jest. Jak już wspomniałeś, wizytówka hodowli, aukcja świąteczna. Poprosiłem Cię, żebyś takiego gołębia przygotował. No muszę powiedzieć, że postarałeś się, bo po samicy, która już zasłużyła na to, żeby iść na emeryturę, oddaję Ci głos, zaczniemy od numeru, resztę nam opowiesz.
Jest to gołąbek o numerze pięćdziesiąt pięć czterdzieści dwa, oddział zero trzysta trzydzieści, Jaworzyna Świdnica. Jest to gołąb po najlepszej mojej samicy, jaką udało mi się na mojej hodowli wyhodować, po samicy dziesięć trzydzieści pięć trzysta pięćdziesiąt osiem. Przypominam, jest to najlepsza samica Polski w konkursie redakcji dwa tysiące dwudziestego trzeciego, osiemnasta samica na świecie. I w tym roku samiczka do swojej kolekcji miała numery dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć na oddział. Na koniec kariery dorobiła ostatni konkurs jedynka. Gołąb, jego mama po całym sezonie swojej karierze osiągnęła pięćdziesiąt siedem konkursów i takiego gołębia chciałem przeznaczyć właśnie na taką, na aukcję świąteczną. Będzie to najprawdopodobniej samczyk, o właśnie kawał, kawał gołębia. Oczywiście on jest gołębiem późniejszym, więc on się jeszcze będzie przepierzał, ale jest to bardzo ładny gołąbek, który myślę, że hodow-, hodowcy, który nabędzie tego gołębia, myślę, że będzie miał z tego gołębia ogromną pociechę, bo tego typu gołębie właśnie, y, które, y, którym jest właśnie ta moja samica, y, no nieczęsto na gołębniku się rodzą, a ona całą swoją karierę udowodniła, bo też była pierwszym lotnikiem rocznym na oddział, a potem przez całą karierę po jedenaście konkursów i to konkursy z lotów trzysta, z lotów pięćset, siedemset konk-, y, kilometrów.
Ja zaznaczę tylko, że to jest jedyna możliwość nabycia dziecka tej samicy, bo drugi gołąb, e, ląduje u Ciebie w gołębniku rozpłodowym.
Tak jest.
Także dziękuję, Łukasz, że takiego gołębia na naszą aukcję świąteczną przygotowałeś. My pozdrawiamy wszystkich hodowców. Dobry lot.
Dziękuję wszystkim. Dobry lot.